Hej kochani, tu Barbara Ravensdale. Nagrałam niesamowity kurs. Kurs nazwałam Rozmowę z nienarodzonym dzieckiem, ponieważ w trakcie swojej pracy terapeutycznej, trenerskiej, na warsztatach, na sesjach ten temat nienarodzonych dzieci wypływał non-stop. I w kontekście zdrowienia, i w kontekście zablokowanych finansów, i w kontekście zahamowanej kariery, i w kontekście samopoczucia, obniżonego nastroju. Nurkowanie kobiet w siebie na różne tematy bardzo często podnosiły z tej głębi podświadomości temat nienarodzonych dzieci. Ja postanowiłam zrobić mini kurs o tym, chociaż uważam, że jest on mini, jeśli chodzi o długość, ale maks, jeśli chodzi o treść. Nazwałam ten kurs Rozmowy z nienarodzonym dzieckiem właśnie dlatego, że chcę uhonorować wszystkie nienarodzone dzieci, bez względu na powód ich nienarodzenia. Chcę w tym kursiku pokazać, że ich istnienie w ciałach swoich matek było wydarzeniem z poziomu duszy życia. Te dzieci są, one jako dusze funkcjonują, one mają niesamowity impact na samopoczucie kobiety, bardzo często na samopoczucie żyjącego rodzeństwa, bardzo często na funkcjonowanie całej rodziny. Ten temat, bez względu na to, dlaczego się wydarzył, jak to się stało, jak się wydarzył, on może być całkowitą, pełną miłością i w życiu kobiety, matki nienarodzonego dziecka, ojca nienarodzonego dziecka, całej rodziny i rodzeństwa, pod warunkiem, że istnienie tego dziecka jest uhonorowane, jest uznane, uszanowane w pełnej miłości. Wtedy ta relacja, kiedy ona zostaje ujawniona, uznana w miłości, ona jest dodatkowym ładunkiem miłości na ziemi, w rodzinie, w życiu kobiety, w zdrowiu, w szczęściu, we wszystkim. Dlatego serdecznie zapraszam Cię do rozmów z nienarodzonym dzieckiem, bo są super ważne. Na ziemi te dzieci się nie narodziły, ale po stronie kosmicznej one są, one żyją, one są osobistościami duchowymi, są duszami pełnoprawnymi, takimi samymi jak narodzone dzieci, jak matki, jak ojcowie, babki i dziadki. Dlatego relacja z nimi może być wielką miłością. Bardzo dziękuję i zapraszam.